Wraz z pojawieniem się na świecie drugiego dziecka zrobiło się to pierwsze niegrzeczne, złośliwe, przekorne i w ogóle same problemy, w wyniku czego rodzice ukarali czteroletnie dziecko zabraniem zabawek, wyłączeniem bajek, chociaż tu dobra, <laughs> dobra rzecz, i wszelkich aktywności. Została mu jedynie aktywność taka jak spacer. Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Ja mam na imię Dorota, jestem fizjoterapeutką i terapeutką integracji sensorycznej i dzisiaj właśnie o tym, co zrobić, żeby nie skrzywdzić, ale żeby sobie poradzić w sytuacji, kiedy pojawia się na świecie drugie dziecko. Jeśli jesteś rodzicem niemowlaka i mamą, która szczególnie chciałaby zadbać o siebie, to zapraszam Cię do zakupu mojego kursu online Zaopiekowana Mama, gdzie pomogę Ci w prostych krokach zadbać o siebie. Kiedy pojawia się drugie dziecko w rodzinie, zmienia się cały świat, nie tylko dla rodziców, ale przede wszystkim dla starszego rodzeństwa. I te ogromne zmiany mogą być trudne do zaakceptowania, a zachowanie starszego dziecka może być odzwierciedleniem jego frustracji i niepokoju. Warto zrozumieć, że niegrzeczne zachowanie to często sposób, w jaki dziecko próbuje sobie radzić z emocjami, na które nie jest jeszcze gotowe. To nie jest złośliwość dziecka. Małe dziecko nie ma w sobie intencji bycia złośliwym i nieznośnym. Po prostu ono sobie w taki sposób radzi z emocjami. To tak jakby nagle w naszym domu, załóżmy, jesteśmy kobietami, pojawiła się druga, bardzo atrakcyjna, bardzo zadbana, bardzo fajna i nagle my jesteśmy naturalnie, czujemy się trochę zagrożone, czujemy zazdrość prawdopodobnie. Więc takie dziecko, które miało sto procent uwagi na sobie, kiedy nagle pojawia się drugie i tej uwagi nagle nie ma prawie nic, jest bardzo zazdrosne, bardzo skrzywdzone, w ogromnym poczuciu straty, więc musimy pomóc temu dziecku przejść przez te emocje, z którymi on całkowicie nie wie, jak sobie poradzić. Jak wspierać starsze dziecko po pojawieniu się rodzeństwa? Po pierwsze, okazywanie miłości i uwagi. Ja rozumiem, że kiedy pojawia się to y, drugie, malutkie, które potrzebuje <laughs> non-stop naszej uwagi, to jest z tym ciężko, ale starajmy się, żeby jednak razem z partnerem uzgodnić, co które robi, żeby to starsze dziecko było zaopiekowane, ponieważ starsze dziecko potrzebuje teraz więcej uwagi niż kiedykolwiek wcześniej. I upewnij się, że poświęcasz mu czas tylko dla niego, bez niemowlaka. Czyli nie, że ty masz niemowlaka na rękach i mówisz coś do dziecka, próbujesz go jakoś udobruchać. To mogą być króciutkie momenty, ale ważne, by były regularne i tylko rodzica z tym starszym dzieckiem.
Może to być wspólne czytanie książek, rozmowy czy zabawa. To może pomóc dziecku poczuć się kochanym i ważnym. Po prostu wyjaśniamy, dlaczego teraz jest taka sytuacja. Rozmawiamy z tymi dziećmi, z dwulatkami, trzylatkami, czterolatkami, starszymi. Tłumaczmy i rozmawiajmy, bo te dzieci bardzo dużo rozumieją, ale nie rozumieją tych emocji w sobie, które mają i po prostu sobie nie są w stanie z nimi poradzić. Druga rzecz to włącz starsze dziecko w opiekę nad niemowlakiem. Daj starszemu dziecku poczucie, że jest ważne i, i potrzebne w opiece na, nad młodszym rodzeństwem. Proste zadania takie jak podawanie pieluszki czy pomaganie w kąpieli naprawdę mogą sprawić, że dziecko poczuje się zaangażowane i dumne. Czy nawet w przygotowaniu posiłków. To dziecko w kuchni yy, czy w takich czynnościach dnia codziennego czuje się najbardziej takie odważne i sprawcze, bo to są rzeczy, które robi mama. Kolejna rzecz to rozmowa o emocjach. Pomóc starszemu dziecku zrozumieć i nazwać swoje emocje. Możesz mówić, wiem, że jest Ci ciężko, kiedy mama spędza dużo czasu z braciszkiem. To normalne, że czujesz się zazdrosny. Dzieci często nie potrafią wyrazić swoich uczuć słowami, więc ważne jest, by właśnie rodzice za nie to robili. Dziecko w takim wieku w ogóle nie ma intencji bycia złośliwym, niegrzecznym i, tak, i w ogóle te wszystkie epitety. Dziecko w tym wieku nie rozumie emocji i uczuć, które do niego przychodzą i jedynym takim jakby działaniem, rozwiązaniem tego jest właśnie takie zachowanie, że dziecko jest zazdrosne, sfrustrowane, złości się, płacze i tak dalej. Dlatego jeśli my będziemy za dziecko nazywać te emocje, pokazywać, że to jest okej, tylko wiesz co, na przykład yy, jeśli powiedz mi, czego potrzebujesz, jak ci mogę pomóc, yy, albo kiedy na przykład dziecko jest bardzo rozzłoszczone, wiesz co, następnym razem, jak będzie spokojne, yy, ale możesz podejść na przykład, widzę, że się zezłościłeś, rozumiem Cię, bo na przykład chciałbyś, żebym teraz z Tobą była, ale muszę zrobić to i to. Dajmy sobie czas na przykład wieczorem, wtedy pobawimy się w to i to, albo będziemy czytać książki i tak dalej. Takie rozwiązywanie właśnie tych trudnych momentów da dziecku większe poczucie bezpieczeństwa, a pomoże mu też w takiej samoregulacji. Będzie dużo bardziej takie miał więcej narzędzi do tego, żeby się łatwiej uspokoić i poradzić sobie z tym, co przeżywa. Kolejna rzecz, która może pomóc, to stabilność i rutyna. Dzieci czerpią, nie tylko dzieci, poczucie bezpieczeństwa z rutyny. Staraj się, aby codzienność starszego dziecka jak najmniej zmieniła się po pojawieniu rodzeństwa, bo nagle pojawia się dziecko, czyli sto procent uwagi jest przeniesione na malutkie, na maleństwo, a nagle to zostało z boku. Wszystko się zmieniło i na, on działa w ogromnym poczuciu straty, więc nie ma się co dziwić, że ma takie emocje i uczucia. Postaraj się, żeby były stałe godzinki, godziny posiłków, snu, czyli ta rutyna przed snem.
zabawy. To pomoże w utrzymaniu poczucia takiej normalności dla tego dziecka, dla tych warunków, które było zanim dziecko drugie pojawiło się na świecie i nie będzie takiej, takich właśnie frustracji. Kolejna rzecz to zachęcanie dziecka do samodzielnej zabawy. Czyli starsze dziecko może czuć się odrzucone, gdy jego zabawki są mu zabierane jako kara. Zamiast tego stwórz przestrzeń, gdzie może się bawić samodzielnie, ale wciąż blisko Ciebie. W ten sposób będzie czuło Twoją obecność, nawet jeśli będziesz zajęta niemowlakiem. Takie zabieranie dziecku czegoś, co miało do tej pory, czyli zabawki, możliwość przytulenia się i tak dalej, powoduje, że nie będzie ono grzeczniejsze, nie będzie Cię bardziej słuchało, będzie jeszcze gorzej. To na chwilę może podziałać, ale w długim terminie będzie się po prostu sypać i takich zachowań będzie dużo więcej. Czego unikać, jeśli chodzi o moment, kiedy pojawia się drugie dziecko? Podstawa to kary i obrażanie się. Naszła taka y, moda, na szczęście mało popularna, do tego, ale to po prostu robią ludzie bardzo niedojrzali. Karanie dziecka ciszą, czyli po prostu obrażamy się na dziecko i nie odzywamy się do tego dziecka. I dziecko małe, które w ogóle nie rozumie siebie i tego, co się w nim dzieje, podchodzi do mamy, podczas gdy ona się do niego, czy do taty, podczas gdy ona się do niego w ogóle nie odzywa. Wtedy, kiedy dziecko prosi o tą uwagę, zaczepia mamę, a ona dalej nic i odchodzi, to jest ogromne poczucie odrzucenia od osoby, która powinna go kochać najbardziej na świecie i przy której powinien czuć się najbardziej bezpiecznie. I to, czy właśnie zabieranie zabawek, kiedy to jest okres, kiedy dziecko ma się bawić, no nie tylko zabawki służą do zabawy, ale jednak zabranie mu tego powoduje jeszcze większe pogłębienie frustracji i poczucia niesprawiedliwości. I dziecko <laughs> może nie rozumieć, dlaczego jest karane, co tylko nasili jego negatywne emocje. No wyobraźmy sobie, jakbyśmy byli właśnie w zespole napięcia przedmiesiączkowego, gdzie w ogóle występują dwa światy, czujemy się bardzo różnie i nagle mąż mówi: o nie, zachowujesz się tak, to koniec. Nie będziesz oglądała serialu na Netflixie, nie zjesz lodów, w ogóle będę, obrażę się na ciebie, nie będę się do ciebie odzywał. Jak się czujesz? Starajmy się naprawdę traktować te małe dzieci tak, jak my byśmy chcieli być traktowani. Oczywiście stosujemy zasady, yy, konsekwencje i tak dalej, ale nie takie niedojrzałe zachowania, kiedy obrażamy się na dziecko, bo ono nie zrozumiało swoich emocji, bądź czuje się zagrożone, zazdrosne o to, że nagle uwaga, która była na nim sto procent, jest poświęcona komuś innemu.
Druga rzecz, która jest straszna dla dzieci, które potem tracą w ogóle poczucie odwagi, sprawczości i takiego, takiej pewności siebie, to porównywanie dzieci. Wczoraj była u mnie mama na terapii z, z córką, ale oni często przyjeżdżają właśnie z synkiem. Super synek. I on powiedział, że nie chce jechać do kolegi. Okazało się, że właśnie mama tego kolegi, kiedy przyjeżdża ten chłopiec, porównuje przy nim, jak on jest słaby, mówię tu już tak generalizując, a jak jej dziecko jest super. No to jak dziecko może lubić yy, przyjeżdżać, nawet on już mówi, że nie lubi tego kolegi, mimo że ten kolega mu nic nie robi, tylko mama porównuje przy nim właśnie yy, te, te, to dziecko do, do niego. Więc naturalne jest, my nie lubimy takich rzeczy. Jeśli jestem ja, obok mnie druga koleżanka i mój, mój mąż na przykład powie, wiesz, ona ma dużo ładniejsze włosy od ciebie, albo dużo lepiej się wypowiada, albo jest bardziej zorganizowana, jest fajniejsza. Jak się czujesz, jeśli coś takiego występuje? No nie, nie wyszłoby w życiu, kiedy byłaby sytuacja, że ty porównałabyś obok siebie, no chyba, że jest tak źle, yy, koleżanki, wiesz co, no nie, Kaśka jest grubsza od ciebie, ale wiesz, ma ładniejsze kształty, więc ona jest bardziej sexy, a ty jesteś jak chłopak. Powiedziałabyś tak swojej koleżance? No nie ma szans, jeśli chcecie mieć dobre relacje. Także unikaj porównywania starszego dziecka do młodszego, bo często jest tak, yy, zdarza się bardzo często, że jest dziecko takie typu flegmatycznego i drugie takie atletyczne. Jedno jest bardzo spokojne, siądzie sobie z książeczką i w ogóle, a drugie to jest harpagan i mówi się takie żywe srebro. I jeśli, zależy co się rodzicowi podoba, jeśli mówi o tym, nie możesz być taki spokojny jak, jak Franek, nie możesz? I na przykład karci to dziecko za to, że jest całkiem inne i porównuje. Naprawdę te porównywania powodują, że czujemy się bardzo źle i nasze poczucie własnej wartości spada z każdym dniem, kiedy to słyszymy. Każde dziecko jest inne. Każde dziecko rozwija się we własnym tempie. I porównywanie może prowadzić do poczucia niższości i zazdrości. I to są, to są bardzo negatywne emocje. Mogę Wam polecić z całym sercem, chociaż odkryłam ten podcast niedawno, podcast Zen Jaskiniowca, Rafał Mazur, który zaleca każdemu, szczególnie osobom, które budują biznesy, ale każdemu, który chce, nie wiem, pogłębić się w samorozwoju, poprawić relacje, no po prostu lepiej żyć, być przez miesiąc Nie negatywnym. Czyli nie, że sobie powtarzamy, ale jestem zajebista i w ogóle, tylko po prostu, bo jako, że w naszym mózgu jest dużo więcej negatywnych myśli w ciągu dnia niż tych pozytywnych o nas, to musimy po prostu wychwycić tę myśl. Dobra, przychodzi mi myśl, nie nadajesz się do tego. Zauważam to i wywalam ją w kosmos. I tylko takie właśnie zauważanie negatywnych myśli i odrzucenie ich spowoduje po miesiącu, no ja to stosuję drugi dzień, więc mam nadzieję, ale on obiecuje, że jest dużo większa poprawa, choćby w takiej pewności siebie, w poczuciu własnej wartości, odrzucanie tych głupich myśli negatywnych o nas samych. I odrzućmy te negatywne też o naszych dzieciach, bo one nie chcą być i nie są negatywne z natury i nastawione źle. One potrzebują właśnie naszej uwagi, miłości, troski, żeby poczuć się lepiej. Więc co my zasiejemy w to dziecko, takie będzie w dorosłości. Jeśli teraz będziemy porównywać, sprawiać, że czuje się po prostu jak mały żuczek, nikomu niepotrzebny i w ogóle beznadziejny, to w dorosłości będzie na tym rósł. Kolejna rzecz, której należy unikać, to ignorowanie potrzeb starszego dziecka. Niemowlę wymaga dużo uwagi, ale nie można zapominać o potrzebach starszego malucha. Ignorowanie jego potrzeb emocjonalnych i fizycznych może prowadzić do poczucia odrzucenia. Także starajmy się właśnie dawać tej uwagi. Tak jak powiedziałam wcześniej, chociaż taka chwila sam na sam, jakiś nasz fajny mały rytuał codziennie na chwilę, jest oboje rodziców, to naprawdę sobie mogą poradzić. Ja mam wiele rodziców, którzy się wymieniają, którzy się wspierają. Naprawdę działa to, tylko po prostu trzeba chcieć i trzeba się wykazać taką większą empatią. Ja nie mówię, że empatią, bo kogoś ci szkoda, tylko empatią, czyli zrozumienie, jak ta osoba może się czuć w tej sytuacji i podejście właśnie w taki sposób, żeby jej w tym nie urazić i nie dowalić. Kolejna rzecz to zmuszanie dziecka starszego do dojrzałości. Unikaj tego. Starsze dziecko nadal jest dzieckiem i ma prawo do swoich emocji i potrzeb. Nie zmuszaj go do bycia dużym i odpowiedzialnym, zanim będzie na to gotowe. Dziecko w wieku czterech lat nie <laughs> może być odpowiedzialne za siebie i dorosłe i w ogóle ty już jesteś duży, to już bądź spokojny. Albo wiesz co, jesteś za duży na takie zachowanie, albo coś takiego. Po prostu cztero, pięcio, sześciolatek nie rozumie swoich emocji i ma trudność w reagowaniu na to, czyli to, że on się ze złości właśnie czy coś zrobi, to jest jego działanie w kierunku tego, żeby jakoś sobie pomóc. Także podsumowując, pojawienie się nowego członka rodziny to wyzwanie dla wszystkich. Wspierając starsze dziecko w tym okresie warto skupić się na okazywaniu miłości, uwagi i zrozumienia. Mówmy mu, pokazujmy, przytulajmy. Ważne jest, by unikać właśnie kar, które mogą tylko nasilić negatywne emocje i zachowania. Kary w ogóle nie działają. Tłumaczmy Wyjaśniajmy, chwalmy za to, co dobrze zrobi. Teraz, kiedy na przykład masz dziecko, które karałaś cały czas, karałeś, to wyrzuć to w kosmos, bądź nienegatywny i zrób tak, że po prostu jak dziecko na przykład nie odwali czegoś, co Ciebie wkurzało do tej pory, to powiedz: o, ale jesteś dzisiaj spokojny. O, dziękuję Ci, że tak pomagasz yy, przy maluszku. O, dziękuję Ci, że yy, to i to, no to, co Ci się spodobało, albo to po prostu, że czegoś nie zepsuł, nie, nie zezłościł się i tak dalej. O, fajnie, że jesteś taki uśmiechnięty. Chociaż każde emocje są, muszą być akceptowane, czyli masz prawo na to, żeby się zezłościć, żeby się śmiać, tak samo jak dziecko, tak samo ty. Więc nie karzmy dziecka za emocje, bo to jest największa kara chyba. I pamiętajmy, że każde dziecko potrzebuje czuć się kochane i ważne, niezależno, niezależnie od tego, czy jest pierwszym, drugim czy kolejnym dzieckiem w rodzinie. Tworzenie takiej harmonijnej atmosfery w domu, gdzie każde dziecko czuje się bezpieczne i kochane, to klucz do szczęśliwej rodziny. I zachęcam do podjęcia tych kroków, aby wspierać starsze dziecko i budować silne więzi rodzinne w tym wyjątkowym czasie. I zapewniam, że jeśli zejdziesz z kar, pochwalisz dziecko za dobre coś, co zrobiło, to zobaczysz, jak z tym dzieckiem tydzień po tygodniu będziesz się lepiej dogadywać. A to spowoduje, że cała Twoja rodzina będzie w dużo lepszej kondycji i będzie szczęśliwsza. Zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ to pomoże mi w rozwoju. W ogóle komentarze i łapki to są najważniejsze, dlatego zachęcam do tego, żeby skomentować ten film. Jeśli Ci się podobał, to daj łapkę w górę i życzę wszystkiego dobrego. Dzięki, cześć!